Oto obiekt wielu dyskusji. Nie bez powodu. Ma najwięcej bramek w lidze. Szuka kolejnych goli. Na żywo w E A T V. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność komentowania dziś dla Państwa tego meczu. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Wisła Płock kontra Widzew Łódź.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Odzyskana piłka, dobre zachowanie.
Teraz ruszy do przodu. No, ładne było to uderzenie teraz. Szkoda.
Tak, dobrze tutaj przymierzył. Uderzył technicznie i niewiele zabrakło.
To może być szansa. Ależ niebezpiecznie! Oj, co też się teraz stało? Bramka samobójcza. No, reszta drużyny nie jest zadowolona.
Nieszczęśliwa bramka. Widzimy, że niewiele dało się zrobić. Piłka najpierw odbiła się od bramki. Szkoda tylko, że trzeba to zaliczyć jako bramkę samobójczą.
Mamy pierwsze trafienie. Teraz liczymy na więcej. No i posłuchajmy najświeższych wieści z meczu Cracovii.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy Jagiellonii Białystok. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mamy jedenastą minutę meczu.
Dziękuję bardzo za meldunek. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie.
Muszę przyznać, że obrona zadziałała dobrze.
Groźnie zapowiada się ta akcja. Doskonały strzał z główki, ale jeszcze lepsza interwencja.
Świetna reakcja i ratuje swój zespół.
Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Dobrze teraz pracują w konstruowaniu akcji. Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło. I sędzia przerywa grę, odgwizdując spalonego. Dowiadujemy się teraz, że jest zmiana wyniku w spotkaniu Lecha Poznań.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Piasta Gliwice. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Jest dziewiętnasta minuta meczu.
Bardzo dziękuję za informację. Bardzo dobre to podanie. I strzela! Piłka za boiskiem. Widzew Łódź zacznie z narożnika boiska. Stoi przed dobrą szansą na podwyższenie prowadzenia.
Nie wrzucają. Krótkie podanie. I teraz uderza. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Niezły pomysł na rozegranie. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Chwileczkę, mamy wieści z innego meczu. Oddajemy głos do studia.
Mamy pierwszą bramkę dla Górnika Zabrze. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mija dwudziesta dziewiąta minuta meczu.
Dziękujemy za te informacje. Piękne podanie, będzie ciekawie. Już wydawało się, że zdąży do tego dojść, ale bramkarz dobrze wyszedł, dopadł do piłki pierwszy. Ależ niebezpiecznie! Świetna interwencja. Atak udaremniony, mają piłkę. Zbliża się koniec pierwszej połowy. Drużyna przyjezdna prowadzi. Chyba można, Jacku, pochwalić ich postawę w tej pierwszej odsłonie dzisiejszego meczu.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje i nieco więcej bramek. Czy pójdzie to w stronę remisu, czy wyraźnej wygranej?
Okazja nie z tej ziemi! Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem.
Ja byłem pewien, że piłka znajdzie się w siatce, a jest na piątym metrze.
W jednym z pozostałych spotkań padła bramka. Halo studio.
Tak, to jest kolejny gol dla Zabrzan. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Za nami czterdzieści jeden minut tego spotkania.
Dziękujemy za informację. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Mogą wyrównać. Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Bardzo szybko powstrzymują to zagrożenie. Nic z tego nie wyniknie. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Widzew Łódź zaczyna tę odsłonę. R T S póki co może cieszyć się golem przewagi w tym meczu. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Świetnie zablokowany strzał. Bez faulu, czyściutki odbiór. Świetne, prostopadłe podanie. Broni, dobrze. Krótkie rozegranie teraz. Świetnie teraz
Elo, elo.
w obronie. Stracona piłka. Niezła próba górnego podania. Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
To młody i bardzo perspektywny. Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Tak jest! Wpadło! Czyli mamy wyrównanie. Cios za cios. Ależ nam się teraz zrobiło meczycho. Znowu mamy remis. Jest jeden do jednego.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Przerzuca piłkę nad linią obrony.
Will the owner of the blue car registration B G oh four D O N please return to your vehicle?
Uwaga! Otrzymałem informację, że w meczu Lecha Poznań padł gol.
Your lights are on.
To kolejne trafienie dla drużyny Piasta Gliwice. Prowadzą teraz dwa do jednego.
Teraz tylko trafić! Nie, nie, nic z takich strzałów nie będzie. Pudło. Sztab szkoleniowy postanowił prze... Musieliśmy na moment przerwać. I mamy bramkę dla Piasta Gliwice. Obecny wynik to dwa jeden. Szansa! Dobrze interweniuje, zagrożenie oddalone. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Nie ma piłkę w pole karne. I wydawało się, że będzie groźnie, ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Jak to rozegra? I gol! Ma kilka wariantów podania piłki. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Piłka wychodzi poza linię końcową boiska. Będziemy mieć rzut rożny. To dobra okazja do podwyższenia prowadzenia. Mamy informację o golu na innym stadionie. Oddaję głos do studia.
To trzecie trafienie dla drużyny warszawskiej Legii. Prowadzą teraz trzy do zera. Minęła
Może teraz, może wyrównają. I gol! No, radość drużyny przeciwnej nie trwała długo. Świetny powrót do gry w ich wykonaniu. Mają remis.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Co tu się jeszcze wydarzy? Teraz piłkę. Ma dobre opcje do rozegrania. Wypieszczone podanie. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji.
Ach, jaka szkoda, że to nie weszło. To mogła być kluczowa akcja tego meczu, a tak w dalszym ciągu mamy remis.
Nie dopisało szczęście, gdyby piłka poleciała minimalnie inaczej. Byłby gol. Teraz muszą skupić się na tym, by odzyskać piłkę.
Dobra intuicja, jest przejęcie. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. O, dobre ofensywne podanie. Ryzykownie, ale skutecznie. Mamy potwierdzenie. Zostaną dorzucone dwie dodatkowe minuty. Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść. Jest przyjęcie, może teraz spróbować. Gol! Szanowni Państwo, co tu się wydarzyło? Posyła piłkę do bramki z woleja. Fenomenalne wykończenie. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.